Szczęśliwy związek. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Słońce. Co wychodzi naprzeciw? dziesięć buław. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Dołożę kartę. Pięć buław. Dołożę kartę. Koło fortuny. Na spodzie talii jest karta umiarkowanie. I to może być tło czytania. To jest spokój. Chcemy spokoju. Przed czytaniem chciałam podziękować za to, że jesteś. Jest mi niezmiernie miło. Czytania robię w moim stylu. Mam swój styl. Robię to dla Twojego rozwoju, abyś otworzyła, otworzył oczy. U mnie nie ma czary mary, że jakoś to będzie. U mnie jest konkretnie. Oglądaj moje filmy, a zobaczysz siebie w tych filmach. Przejdę do czytania. Słońce. Szczęście, radość. Ludzie pracują nad relacją, ale nie zapominają o swoim rozwoju osobistym. To też jest rozwiązanie konfliktów z przeszłości. To też jest rozwiązanie problemu z przeszłości. Nasza otwartość na świat pomoże nam w komunikacji, w komunikowaniu się z płcią przeciwną. Korzystamy z okazji. Słońce przepowiada znalezienie wielkiej miłości oraz stabilizację uczuciową. Ponieważ kończymy spłacać karmę, odrobiliśmy lekcje. Dużo widzimy, dużo słyszymy. Przed parami, które są w związkach małżeńskich, są nieoczekiwane miłe wydarzenia, miłe wydarzenia. Osoby samotne nawiążą nowe kontakty, nowe znajomości. Będą miały ogromną ilość optymizmu, ponieważ wychodzimy z marazmu. Masz wystarczająco dużo siły, aby przejąć kontrolę nad swoim życiem. Co wychodzi naprzeciw? dziesięć buław. Kończymy. Ten wóz zrobił się za ciężki. Jesteśmy na ostatniej prostej. Jesteśmy na ostatniej prostej do wyzwolenia. Za nami jest słaby partner, który dawał nam puste obietnice bez konkretnych kroków. Obietnice bez pokrycia. A w dodatku dla niego lub za niego wzięliśmy jego odpowiedzialność.
To też jest miłość bez uchwytu. Dostaliśmy walizkę bez uchwytu. Już się nie godzimy. Powstała niezgodność z własnymi standardami. Zamknęliśmy oczy na ważne aspekty. Nie dostaliśmy wsparcia, ale była wymagana od nas pomoc. Tutaj są takie duże przeszkody, które nie da się ominąć. Nie da się przeskoczyć. W dobrych związkach nie ma drogi długiej i krętej. Nic nie omijamy. Nic nie musimy przeskakiwać. Chcemy partnera, który nie ma bagażu. A jak ma bagaż, to ten bagaż jest poukładany. Po co ci taki partner, gdzie trzeba skakać pomiędzy tymi bagażami? Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów, piątka buław i koło fortuny. Szczęśliwy związek jest oparty na miłości pary do siebie. Jest oparty na bliskości, odpowiedzialności i namiętności. Dojrzałe i szczęśliwe pary nigdy nie porównują się do innych. Nie patrzą, ile sobie dają, czyli on ile dał i ona ile dała, ponieważ para dba o siebie, dbają o wspólne dobro, nie unikają trudnych rozmów, nie ranią się, a już na pewno nie robią to świadomie. Dojrzały mężczyzna nie chce, aby ona ciężko pracowała dla związku. Natomiast do pracy, droga pani, musisz chodzić i mieć swoje pieniądze. Natomiast para musi zawsze włożyć pracę w związek. Tylko niedojrzały mężczyzna chce od kobiety sto dwadzieścia procent pomocy, wkładu i zaangażowania się, aby wzięła odpowiedzialność za jego grzechy, złe działania czy złe decyzje. Po co ci taki facet? Jest mnóstwo innych mężczyzn bez bagażu. Ja tutaj nie widzę miłości. Żyć z kimś bez miłości? Porażka. Widząc dziesiątkę buław, to on zrobił siebie ofiarę i cierpiętnika. I w dodatku nieczysto gra.
Powiem językiem kolokwialnym. Ja po męsku potrafię rozmawiać. Czyli najebałem i weź to teraz posprzątaj. Tutaj jest przez niedojrzałego mężczyznę rzucenie odpowiedzialności, jego odpowiedzialności na kobietę. Ja zawsze mówię, że nie tworzy się związku z niedojrzałym mężczyzną, bo związek będzie bez przyszłości. Niedojrzały mężczyzna zawsze umęczy kobietę. Tylko dojrzali mężczyźni kochają kobietę. Potrzebujesz wiedzy o związku. Jak się buduje związek? Z kim się buduje związek? Na moim kanale Klara Tarot Plus znajdziesz tą wiedzę. Przesłuchaj jeszcze raz dziesiątkę buław i się zastanów. To wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania. Zapraszam na jutro. Zrobię jeszcze kilka czytań pod tytułem Szczęśliwy związek. Życzę Ci dojrzałości, miłości, obiektywnego spojrzenia na swoje życie oraz takie mądre podejście, mądre podejście do, do Twojego serca. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.